Witam was bardzo serdecznie w tym odcinku serii Fontanna Wiedzy Multiego i dzisiaj idziemy dalej z pytaniami. dwudzieste czwarte pytanie, oczywiście to nie jest dwudzieste czwarte, ale tutaj dwudziesty czwarty, tak jest już. E, czy jeśli tak, to w jakim kierunku zamierzasz kontynuować swoją edukację? Osobiste pytanie. E, powiem Ci tak, moja edukacja w tej chwili to jest profil geograficzno, e, geografia angielski, to są taki mój profil licealny. E, I powiem Ci, że lubię te przedmioty, e, interesują mnie te przedmioty przede wszystkim i wydaje mi się, że mogą mi przydać się, tak? Geografia to nie jest tylko to, że wiem, gdzie leży Europa, w Europie jakie państwo, jaka stolica jest tam gdzieś. To jest także nauka o kulturze i o tym, gdzie można po prostu wyjechać kiedyś w przyszłości, a angielski się przyda na bank. Więc to są pewne przedmioty dla mnie. Na pewno bardziej niż jakaś tam chemia, bo nie wiem, czy <laughs> miałbym ochotę bawić się przy tworzeniu wizira nowego albo jakiegoś proszku, kurna, itp. No więc to mi się, to mnie interesuje. A czy studia pójdę? Pewnie pójdę, ale nie chcę za cholerę się już. Znaczy, to nie jest tak, że się nie chcę uczyć. Nie chcę się uczyć czegoś, co jest gówniane, jak matma. Bo nienawidzę matmy. Po prostu mnie uszy bolą, jak słyszę matma wyraz. Yy, ale po prostu chodzi o to, że ja nie lubię cyferek, tak, a, takich cyferek. Ja lubię, cy-, ja lubię cyferki, ale nie takie cyferki, jak wy myślicie. Jeżeli oglądają jacyś mnie gracze z podstawówki, gimnazjum, to to jeszcze, znaczy z pierwszej gimnazjum, to jeszcze jest pikuś, ale potem tak trochę łapy boli, jak to liczę. Yy, no bo muszę, ale nie, nienawidzę. Mm, dalej, bo się rozgadałem. Załóżmy, że mam czołg T trzydzieści dwa lub jakikolwiek inny. No okej, zakładam. I chcę go zatrzymać, okej. Jest wiele czołgów S L-owych, no spoko. Jednak chciałbym kontynuować tą linię, lecz mam problem z załogą. Masz pro-, czekaj. Masz czołg T trzydzieści dwa, ewentualnie inny. Chcesz go zatrzymać, lecz także, e, chcesz załogę... E, dobra, przeczytam, muszę to jeszcze raz. Załóżmy, że mam czołg T trzydzieści dwa i chcę go zatrzymać. Jest wiele czołgów losowych, jednak chciałbym tu kontynuować tą linię, lecz mam problem z załogą. Jest jedna z a czołgów do zatrzymania co najmniej dwie z gałązki. A, czyli masz dwie gałązki, T pięćdziesiąt siedem Heavy i T sto dziesięć pięć. Jak rozwiązałbym ten problem? Znaczy, jak rozwiązałbyś ten problem? Oczywiście, żebym rozwiązał to tak, że rozwiązałbym go... <laughs> Oba czołgi są dobre. Po prostu musisz wybrać jeden z nich, ewentualnie kupujesz T cztery i farmisz sobie na nim drugą załogę. To jest, to są, to jest druga opcja. Ewentualnie po prostu tworzysz nową załogę, to rozwijasz jedną linię i na T trzy dwa, który jest dobry, robisz sobie drugą linię. Tak? Dwie załogi. Jedna do T pięć cztery jeden na przykład, albo jedna do M sto trzy, a druga do T trzy dwa, farmisz expa na kolejną, kolejną, znaczy nie. A, bo ty mówisz...
Nie no nie wiem, z T trzy dwa przecież nie ma T pięć cztery jeden, jest T sześć dziewięć jest. Kurna, ale to musiałbyś... No i nie, nie widzę, nie, nie wiem o co chodzi, o jaki jest problem. A, bo ty chcesz mieć T trzy dwa i E pięć. Chyba o to ci chodzi. To wtedy musisz, no, wybrać. Ja bym na T trzy dwa robił jedną załogę, a na M sto trzy drugą zaczął robić po prostu. Tak, T trzy dwa na S bym zostawił. Dalej. Biorąc pod uwagę wszystkie zalety A M X pięćdziesiąt B oraz T pięćdziesiąt siedem Heavy, który z nich według e, ciebie jest lepszy? E, ewentualnie w który czołg lepiej iść w pierwszej kolejności? Jeżeli zaczynasz magazynki, to najlepiej T pięćdziesiąt siedem Heavy Tank. Jeżeli natomiast e, uczysz się grać i masz pojęcie o Francuzach, to wtedy pięćdziesiąt B. Mm. No więc mówię, no e, ja bym wybrał T pięćdziesiąt siedem Heavy Tanka, bo pięćdziesiąt B jest spoko, tylko że go nie mam i jak miałbym wybierać, to po prostu przyjemniej coś dingnąć niż nic nie dingać. I ta wieża jednak T pięćdziesiąt siedem Heavy jest lepsza. E, dobra, dalej. Jako że, jestem, że posiadam praktycznie ten sam sprzęt co ty, pytanie brzmi, czy podkręcałeś i siedem cztery tysiące czterysta, cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt K oraz jakie masz na nim chłodzenie? Eee, podkręcałem, nie podkręcałem. Wiem, że to jest model do podkręcania, go nie podkręcałem. Jeszcze przynajmniej. Jakie mam na nim chłodzenie? No takie jakieś duże chłodzenie. Nie, jakie mam, to nie, nie podam ci modelu, bo się nie znam. No, więc yy, tak to wygląda. Yy, dwudzieste ósme pytanie. Którą grą na scenę obecną uważasz za lepszą? World of Warplanes czy War Thunder? <laughs> Kurna. Pytanie dobre. Tylko że ja już to mówiłem tysiąc razy, ale dobra, powiem, powtórzę jeszcze raz. War Thunder tak z kilkanaście razy lepszy. To jest tylko moje zdanie. Moje. Mine. Yy, my. Opinion. Um, dalej. Jeśli mógłbyś przejechać się dowolnym czołgiem w realu, jaki byłby to czołg? A M X pięćdziesiąt sto, bo jest wielki, a w trzynaście dziewięćdziesiąt to bym się nie zmieścił. <laughs> W nauce preferujesz przedmioty ścisłe czy raczej humanistyczne? A może w ogóle nie lubisz się uczyć? Lubię przedmioty typu podstawy przedsiębiorczości, to jest P P, czyli taka nauka ekonomiczna bardziej. E, ciekawy przedmiot bardzo. Lubię takie przedmioty jak e, angielski, e, geografia e, i chyba kończymy. <laughs> Krótko, krótko. O, jeszcze E D B nie jest złe, ale wokół nienawidzę. Nie lubię się uczyć o kulturze, to jest... Oh my god. Przecież ja gram w czołgi, ludzie. A kiedyś myślałem sobie, żeby powiedzieć nauczycielowi tak. E, dostajesz, nic nie umiesz, kurna, jakby tak powiedział do mnie nauczyciel, nic nie umiesz. A pan w czołgi grać nie umie i co? <laughs> W czołgi pan grać nie umie, no. Dostałem jedynkę.
Dostaję, Max, dostajesz jedynkę, kurna. A ja się pytam, a pan w czołgi grać potrafi? <laughs> No i też jedynka się należy, jak pan w czołgi grać nie potrafi, no. No, ale to tak tylko takie marzenie, raczej bym tak nie powiedział, bo pani powie zaraz do mnie, no co ty gadasz na tych lekcjach, kurna, co ty gadasz, to pyskujesz do nauczycieli. A ja jestem dość... Ym... Nie mam do... złego zachowania, dobrze się zachowuję. No i raczej bym tak nie zrobił. E, czy lubię się uczyć? No lubię się uczyć tego, co lubię się uczyć, a nie tego, czego nie lubię się uczyć. Czyli nie lubię się uczyć biologii, chemii, polskiego, matmy. No a W F tak średnio lubię, bo tak średnio... Znaczy lubię W F, ale to nie jest to, co ja lubię, bo ja lubię wybierać to, co lubię. Ja lubię grać w piłkę, ale nie lubię... Nie lubię po prostu... Ja lubię strzelać tylko, ja potrafię strzelać. Wbrew pozorom, ja mam słabą kondycję. Biegać nie potrafię szybko. Wysoki jestem, jestem, ale średnio to wykorzystuję, tylko potrafię po prostu walić gole. To jest naprawdę, ja, ja jak wychodzę na boisko, to ja nie tyle co, że biegam jakoś super szybko czy coś, tylko ja po prostu zawsze prawie potrafię dobrze wycelować w bramkę. Czyli w FIFA miałbym dobrą celność, ale tempo z jeden chyba. <laughs> Sky nawet taki pewnie nie ma. Więc takie jest moje tempo, ale tylko strzelać potrafię. Według mnie przynajmniej, że potrafię strzelać, bo jak patrzę, jak strzela Rasiek albo jakiś inny polski napastnik, nawet Lewandowski czasami wali takie fejle, że to się w głowie nie mieści. Nawet inwalida by czasami trafił. No przepraszam inwalidę i Lewandowskiego, ale czasami dobrze strzela, ale on strzela wtedy dobrze, kiedy nikt się nie spodziewa, że strzeli, a jak się spodziewa, że strzeli, to nie strzela. No chyba, że ma pustą bramkę, no chyba to wtedy nawet każdy by strzelił, no chyba, że kogoś kurna ślizgiem, no, wtedy bym nie dał rady, bo z tym brzuchem, panowie, no bez żartów. Eee, dalej. Eee, twój pierwszy tier w wocie. Laś Traktor. Czy twoim zdaniem gracz, który ma tysiąc trzysta pięćdziesiąt W N sześć przy osiemnastu kabitów jest dobry? No jest dobry, bo tysiąc dwieście W N sześć to jest dobry. Eee... Dobra, dobra. Ile kasy miesięcznie wydajesz na W O T? Kiedyś wydawałem czterdzieści złotych na premkę, a teraz nic, bo wygrywam golda. Hihihi. Myślisz, że będzie nerf W T S sto, W T F S sto? Yy, lekki będzie. Pozdrowisz mnie. No. Oglądałem mądry film o tym, kie, yy, uważam, że mądry film yy, jednego z youtuberów. Yy, ma taką serię wybucha-, wybuchające beczki, pewnie znacie, o, o kim mówię. Yy, jeżeli chcecie, to sobie wpiszcie w YouTube'a. Natomiast on mówił, że jeżeli będzie każdego pozdrawiał, to film będzie wyglądał tak. Pozdrawiam cię. Uważam, że to jest podobne. Jeżeli będę każdego pozdrawiał, to będzie to wyglądało beznadziejnie. Tylko on tak robił troszeczkę dłużej niż ja teraz. Czy robisz misję do bety Grand Forces? Już się skończyły te misje. Robiłem e, niektóre, zrobiłem jedną e, i tyle z tego e, wyszło. Zobaczę e, jak czas, to jeszcze jedno pytanko chyba, bo już mnie troszeczkę gardło boli.
Ile masz lat? szesnaście. Urodziłem się w lipcu, e, więc na początku lipca, no w środku lipca, no. Przed środkiem lipca. W jakim mieście mieszkasz? Warszawa. Słyszałem, że masz jakąś listę z muzyką w necie, masz fajny gust do piosenek. Podasz ją? E, Spotify, e, szukaj poprzednich filmów. Tam kiedyś podawałem. E, Multi, wiesz co będzie w wersji dziewięć zero, dziewięć jeden, dziewięć dwa? Co myślisz o japońskich czołgach i dziesiątym tierze? Tak, wiem nawet co będzie w ocie e, prawdziwym jeden zero. Kataklizm. <laughs> e, nie no, nie wiem co będzie. Wiem, że będzie Havoc dziewięć zero. A co będzie dalej, to już cholera wie. Są za dalekie plany, oni nawet nie wiedzą co będzie pewnie. O japońskich czołgach myślę, że są fajne i polecam. E, dobra, jeszcze jedziemy jeszcze od Irendi H D, bo musi być tak z dwanaście minut. E, Multi, czemu nagrywasz w kuchni? E, no dlatego, że nie mam kompa w pokoju, no chyba dosłownie mam. Jak mam wybór, mogę nagrywać w przedpokoju. O, ciężko, mówię wam. E, w pokoju jest mój brat i są tam już kompy trzy i tak, więc kurna, raczej nie wejdzie. E, w łazience to tak ciężko, przy... no, no fajne na kiblu nagrywać kupę robicie i jeszcze gracie, kurna. Ale jakby ktoś wchodził wam do łazienki, prał pranie, to nie byłoby fajnie. A w kuchni są gary, ale jest? Jest. Jak sięgacie do lodówki? Typ. I już jesteście w lodówce. Nawet nie musicie wstawać z fotela. Nie no, wstaję zazwyczaj, bo rysuję podłogę, ale tak, tak chciałem pokazać fajnie. Czy T sześćdziesiąt dziewięć na średnim dystansie ma szansę z jak, Pante-, jak Tigerem osiem osiem? Oczywiście, że tak, ze złotem. Czy można z tobą zagrać? W kompanii? Tak. Ale przed tym radzę przejść badania medyczne, czy wytrzymujecie z idiotą. Bo czasami taki jestem. Nawet bardzo często jak gram kompanię, ale tylko jestem taki w kompaniach, na serio. Nie, nie rage'uję tak w ży-, życiu realnym, tylko jak gram kompanię, bo po prostu nie znoszę, kiedy yy, wszystko decyduje ode mnie tak naprawdę, jak ustalam czołgi, to chcę, żeby ktoś grał dobrze. Nie, nie mogę pozwolić sobie na upokorzenie siebie, bo po prostu potem ze mnie się ludzie śmieją, że to nie jest, że się boję tego, tylko po prostu się ludzie śmieją, jak widzą takie rzeczy, przeciwnicy i po prostu wyzywają mnie, że nie potrafię dowodzić, albo to nie jest prawda, że ja nie potrafię dowodzić. Tylko po prostu czasami moi teamowcy nie wykonują tego, o co proszę, albo nie zastanawiają się tak bardzo nad tym, co robią. Ale to już jest troszeczkę też mojej winy, bo wyko-, podaję im za trudne rozkazy. Pewnie dlatego. E, staram się to zmienić. E, więc to tyle ode mnie. Stoimy przy, przy pytaniu Irendiego H D. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia na razie. Cześć.